Pytacie nas, jakie są procedury i koszty zakupu domu w Tajlandii.
Opowiemy Wam o tym na naszym przykładzie.
Najpierw pokażemy Wam lokalizację naszego domu, a potem opowiemy, jak go kupiliśmy i za ile. Nie przeprowadziliśmy się do innego miasta. W dalszym ciągu to nasze Hua Hin. Plaża oddalona jest od nas o trzy i pół kilometra, lokalny market Juana dwa i pół kilometra. Wiodą tam proste drogi zapewniające szybki dojazd. Nasze osiedle nazywa się Thailand Resort. Położone między ulicami Soi sto dwa i Soi sto dwanaście jest świetnie skomunikowane z centrum miasta. Zajmuje spory obszar, są to osiemdziesiąt trzy domy, do dyspozycji mieszkańców jest pięć basenów, są korty, obok budynek hotelu dysponującego dwunastoma apartamentami, który sąsiaduje z restauracją oraz barem. Jest tu nawet minimarket z podstawowymi produktami żywnościowymi. Cały obszar osiedla podzielony jest na trzy części. Nasz dom znajduje się w części zwanej Baan Pao. Jest tu dwadzieścia sześć domów. Baan Olivia to dwanaście luksusowych willi położonych w dużych odstępach od siebie i otoczonych perfekcyjnie utrzymaną zielenią. W tej części osiedla znajduje się basen z jacuzzi. Wewnętrzne drogi łączą poszczególne części osiedla.
A to już największa część Thailand Resort, Baan Felicia. Jest tu czterdzieści sześć domów. Między rozległymi trawnikami są szeregi liczące po pięć domów. Na każdą dziesiątkę przypada oddzielny basen. Pusty dzisiaj parking zapełni się w sezonie. Sporą część Baan Felicji zajmuje obszar rekreacyjny z basenem i atrakcjami dla dzieci. Zieleń, jak na całym osiedlu, perfekcyjnie utrzymana. Jest tu hotel, korty i hala do padel, czyli kombinacji tenisa ziemnego i squasha. Obok restauracja, bar i mini market. W tej części osiedla wszystkie domy są parterowe z jedną lub dwoma sypialniami. No i Baan Paulo. Zabudowa szeregowa z szesnastoma segmentami i dziesięć wolno stojących domów. Basen dwadzieścia jeden na dziesięć metrów. Obok dobrze wyposażona siłownia. Stąd do wejść na tarasy domów prowadzi alejka z fantazyjnie przyciętymi drzewkami. A na trawniku specjalny tor do gry w bule.
A oto już nasz nowy dom oznaczony jako A siedem. Szczęśliwa siódemka. Widok z naszego balkonu na zachód, ograniczony z dwóch stron lesistymi wzgórzami. Szczególnie pięknie wygląda stąd zachód słońca. Zakup domu zasadniczo różni się od zakupu mieszkania. W przypadku zakupu mieszkania podpisywana jest tylko jedna umowa. W przypadku zakupu domu podpisywane są dwie umowy. Jedna umowa podpisywana jest na zakup domu, a druga umowa podpisywana jest jako umowa leasingowa ziemi, na której ten dom stoi. Obydwie te umowy podpisywane są w biurze prawnika, który obsługuje transakcję.
No i przy czym ta umowa leasingowa zawierana jest na trzydzieści lat z gwarancją przedłużenia na kolejne trzydzieści plus trzydzieści lat, czyli w sumie mamy taką gwarancję tego wynajmu, leasingu na dziewięćdziesiąt lat. W przypadku, gdybyśmy sprzedawali dom bądź ktoś odziedziczy dom na podstawie testamentu, wówczas zawierana jest nowa umowa leasingu i ten czas leasingu liczy się od początku, czyli kolejne trzydzieści, trzydzieści plus trzydzieści lat. Jeśli chodzi o samą transakcję, to najpierw zawierana jest pomiędzy stronami umowa leasingu oraz umowa kupna-sprzedaży domu. Następnie te umowy są przekazywane do Land Office, gdzie trwa weryfikacja i ostateczne zatwierdzenie umów. Ten proces trwa około, około jednego miesiąca. I wówczas strony zjawiają się w Land Office i dostajemy już zatwierdzone, przybite pieczątki na dokumentach i wówczas dokonywana jest płatność. Oczywiście płatność może być pomniejszona o zaliczkę, jeżeli wcześniej taka była płacona, ale jest to sprawa dowolna do uzgodnienia pomiędzy stronami. Tak samo jest, jeśli chodzi o koszty, wszelkie koszty zawarcia tej umowy, czyli obsługi przez Land Office, obsługi przez biuro prawne. Możemy się dzielić ze sprzedającym pół na pół i taka jest przeważnie procedura, ale to jest też kwestia umowna, można się umówić inaczej.
A jest jeszcze dobra wiadomość dla tych, którzy są niezdecydowani. Mianowicie rząd tajski pracuje nad przedłużeniem tej umowy leasingowej z trzydzieści plus trzydzieści na trzydzieści i gwarantował, bo gwarantowała ta umowa by wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Jest to robione po to, aby zachęcić potencjalnych inwestorów. Ale tak naprawdę też nie wiemy, kiedy to wejdzie w życie, po pierwsze, a po drugie, jakie będą procedury, czy nasza umowa leasingowa, którą teraz podpisaliśmy, będzie automatycznie przedłużona na dziewięćdziesiąt dziewięć lat, czy trzeba będzie podpisać nową umowę leasingową, jeśli ktoś by chciał, no i oczywiście prawdopodobnie za nią zapłacić, ale nie wiemy. W tym momencie mamy tylko informację, że rząd pracuje nad takim rozwiązaniem. Są dwie podstawowe różnice między zakupem domu a zakupem mieszkania. W przypadku zakupu domu podpisywane są dwie umowy, czyli jedna umowa zakupu domu, druga umowa leasingowa, to jest pierwsza różnica. A druga różnica polega na samym przekazaniu pieniędzy sprzedającemu. Mianowicie w przypadku mieszkania musi być to tak zwana transakcja ukierunkowana, czyli musimy udowodnić, że pieniądze na zakup mieszkania zostały przelane z naszego zagranicznego konta właśnie w takiej kwocie, na jaką opiewa umowa. Jest to, jest to jeden z bardzo ważnych warunków. W przypadku zakupu domu nie ma absolutnie takiego obowiązku. Możemy przelać kwotę sprzedającemu bezpośrednio z naszego zagranicznego banku. Możemy, go, możemy tę kwotę przelać również z tajskiego banku, z naszych jakichś wcześniejszych lokat. Nie ma z tym żadnego problemu, więc tak jak mówię, troszeczkę bardziej skomplikowana procedura jest w przypadku zakupu domu.
Wiele osób kwestionuje leasing jako taką niepełną własność. No oczywiście jest to prawda, ale my akurat rozumiemy Tajów, ponieważ oni chcą chronić swój, swoją ziemię i ma to swoje uzasadnienie, ponieważ bardzo ekspansywny zagraniczny kapitał no, potrafi naprawdę wyrządzić wiele, wiele szkody w kraju. Widzimy, co się dzieje w okolicznych krajach, gdzie właśnie dopuszczono taki kapitał. No, prowadzą tam bardzo taką ekspansywną, bardzo rabunkową wręcz gospodarkę, bez poszanowania dla mieszkańców i dla ekologii. No więc trzymamy kciuki, żeby Tajowie zbyt lekkomyślnie nie rezygnowali z tej ochrony swojej ziemi.
No bo na przykład wyobraźcie sobie, jako mieszkańcy tutaj nagle któregoś dnia okazuje się, że na tej działce za nami wyrasta jakiś trzydziesto- czy czterdziestopiętrowy hotel, ewentualnie kondominium z funduszy chińskich, ewentualnie jeszcze gorzej, jakby Chińczycy założyli tutaj jakąś fabrykę. Także dla nas to absolutnie nie jest przeszkoda. Zresztą e, pamiętam, jak było w, czas, w czasach P R L u, przecież cała masa nieruchomości była na tak zwanej dzierżawie wieczystej, nikomu to nie przeszkadzało. Oczywiście kiedyś można było tę dzierżawę wieczystą przekształcić na własność. Nie wiemy, jak to tutaj będzie. W tej chwili sytuacja prawna jest taka, o jakiej przed chwilą mówiliśmy. No to teraz opowiemy Wam wreszcie o cenie zakupu naszego domu. Żeby już nie przeliczać tajskich batów na złotówki, podamy cenę w złotówkach. Nasz studwumetrowy dom, ten segment, kosztował nas sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. I trzeba powiedzieć, że podobne domy, które są tutaj w okolicy tej wielkości, to ich cena zaczyna się od mniej więcej dwustu sześćdziesięciu do trzystu tysięcy złotych. A więc, jak widzicie, to była okazja, której nie warto było przegapić. No, nie pokażemy Wam w tej chwili jeszcze wnętrza naszego domu, ponieważ <laughs> w dalszym ciągu się przeprowadzamy. Obiecujemy, że zrobimy to wkrótce.
No i pytacie nas, co z naszym mieszkaniem. No na razie nie dojrzeliśmy do tego, żeby się z nim rozstać i żeby go wystawić na sprzedaż, ale postanowiliśmy go wynająć na takie dłuższe, dłuższe okresy, dłuższe terminy i myślimy, że tak od września to mieszkanie będzie już gotowe do wynajmu, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu.
Najlepiej kontaktować się z nami przez maila albo przez Messengera. A więc wkrótce zaprosimy Was do obejrzenia naszego nowego domu.